Nogi. Nogi. Nic nadzwyczajnego. Parę kości, ścięgna, żyły, mięso i skóra. Nawet całkiem. A i pod lakierem ukryta keratyna. Obserwuję nogi. Tyle ich wokół chodzi. Powszedniość? Opatrzenie? Malowane paznokcie i mięso. Szarpię zębami, stawy kruszę, a ścięgna pękają niczym struny liry przy klasycznym retro-metalu. W szale pożeram oczami, zjadam wyjątkowe, jedyne nogi. Wśród milionów gniotących ziemię ja nie mogę ich zapomnieć. Jak to?